Hej, hej, hej! Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii z gry Europa Universalis 4. W poprzednim odcinku zaatakowaliśmy Maroko, w tej chwili je oblegamy i staramy się wygrać kolejną wojnę. Florencja anulowała Military Access, podbiliśmy Marrakesz. Dobrze zaczyna się ten odcinek. Co możemy zrobić? Możemy wysłać te wojska, żeby zniszczyły wojska Maroka. Przy okazji wyślemy część wojsk oblegających Ceutę, co by mieć pewność, że wygramy. Mamy Show Superiority, więc dość ważne jest, żebyśmy wygrywali wszystkie bitwy, bo to daje nam dodatkowe punkty War Score'u. Powinniśmy wygrać tę bitwę, mam nadzieję. Tak, raczej ją wygramy. Tak, jest ta bitwa wygrana. Z dość dużymi stratami niestety. A mamy dużo manpowera i nie powinno nam to zbytnio przeszkadzać. I podbiliśmy Ceutę, kolejny fort zdobyty. Teraz możemy przejść do oblężenia dywanowego, no powiedzmy do oblężenia dywanowego. Nie, jeszcze został im Tangier z fortów do podbicia. Oczywiście będziemy Tangier zblokować. To sprawia, że nie będziemy mieli minusów za fort nadmorski nie będący pod blokadą. To daje minus 2 bodajże do oblężenia. Do wartości, do punktów progresu. Podbiliśmy Meknes, możemy oblegać Garb. To będzie o tyle ważne oblężenie, że ich flota będzie musiała wypłynąć z tego fortu, jeśli zdobędziemy te prowincje. Armia Maroka jeszcze się odradza. Oni mają już małą armię. Ile w ogóle zostało im? Ile zostało im manpowera? To mnie bardziej ciekawi. Zostało im Maroko 653 manpowera, więc już się bardziej ta armia nie odrodzi. Możemy podbijać kolejne prowincje. No, flota nie została zniszczona. Ale teraz przejmiemy wszystkie prowincje nadmorskie. Jak to się stanie, to ich flota nie będzie miała gdzie wpłynąć po bitwie, zatem będzie musiała albo bitwę wygrać, co jest raczej niemożliwe, albo zostać zniszczona. Po prostu. Możemy zbudować ulepszenia w prowincjach. No, w sumie moglibyśmy to zrobić. Chociaż nie wiem, czy jest w tej chwili taka potrzeba. Jakaś nasza prowincja była blokowana, ale nie mam pojęcia, przez kogo idzie. Wygasł nam obskurantyzm, to dawało nam chyba bonus do unrestu, z tego co pamiętam. Bonus, właściwie ujemny modyfikator.
Może raczej modyfikator dodatni, no nieważne. Abda została podbita. Przechodzimy do kolejnej prowincji. Ponieważ nam się ta armia odradza, a Maroku już się armia nie odradza, <clears throat> to wolę poczekać z wypowiedzeniem im bitwy, aż my będziemy mieli maksymalny stan osobowy w naszej armii. Szczególnie, że wtedy będą mogły najpewniej dołączyć jeszcze jednostki z tego oddziału. Genua fabrykuje claimy, z tego co widziałem, ale nie jest to dla nas żadnym zagrożeniem. Wyspy Kanaryjskie by się przydało zdobyć. Właśnie, zobaczmy, co będziemy mogli wziąć od Maroka. Jak widzimy, wszystkie prowincje są za zero kosztu dyplomatycznego, dlatego że wypowiadamy im wojnę na casus belli, wojna religijna. Weźmiemy sobie war repsy od nich. Nie chcemy im zabierać też zbyt dużo, bo to sprawia, że kraj jest bardzo niestabilny. Ale weźmiemy kilka prowincji. Głównie tych bogatszych. Agadir nie sądzę. Meknes? Może być. Mimo że jak tabla. Za 100 Warscora już w tym momencie zaakceptują, więc nie wiem, czy jest sens jeszcze dalej to... Tak, z tą prowincją też zaakceptują. Nie wiem, czy jest sens dalej prowadzić tę wojnę. Nie musimy wyniszczyć zbytnio Maroko, bo Maroko nie jest zbyt groźnym przeciwnikiem, więc myślę, że taki peace deal powinien nam wystarczyć. Wysyłamy ofertę, oni przyjmują. W tym momencie jesteśmy... Mamy Ceutę. Zastanawiam się, czy Portugalia wciąż ma misję na podbicie Ceuty. Już nie ma tej misji. Czyli chyba ta misja zostaje automatycznie anulowana, jeśli jakiś inny kraj przejmie. Europejski. Duże koszty są korowania. Będziemy musieli wydać masę punktów. Niestety. Ale taka jest cena zdobywania prowincji. Że potem tracimy na tym masę, ogrom punktów administracyjnych, dlatego tych punktów administracyjnych najczęściej po prostu w grze brakuje. Maroko weszło w sojusz z Tunisem. No nie są to w tym momencie już w żaden sposób silne państwa. Tak, mamy fokus na punktach dyplomatycznych, to dobrze. <clears throat> Gdzie są wybuchnąć bunty? W Tołkorcie. Niedługo wybuchną. Gdzieś tutaj, tak. Tołkort. Co jeszcze? Gdzie jeszcze? I w Tlemkenie. Tlemkenie? W Tlemkenie i okolicach, że tak to nazwę. To są...
Prowincja gdzieś tutaj, w tym rejonie. Dopóki nie skorujemy tych prowincji, to nie możemy za bardzo liczyć na... To nie będziemy za bardzo się mieszać w wypowiadanie wojen. Chociaż oczywiście do wojen, do których nas wezmą sojusznicy, z chęcią dołączymy. Co tutaj? Nie, tutaj taxation. Z kim ma sojusz Portugalia? Portugalia wciąż ma sojusz z Anglią i ma sojusz z Kongiem. Jaką armię ma Anglia? Anglia. Anglia ma 51 tysięcy wojska. Może poczekamy z tą wojną, aż wybuchną bunty. Portugalia już chyba ma państwa kolonialne. Tak, już ma Karaiby. Więc przydałoby się ich zwasalizować, szczerze mówiąc. Straciliśmy Royal Marriage z Polską, ale za chwilę powinniśmy go odzyskać. Czy Kong? Tak, zgodziłby się, ale nam by pomogła Austria, więc sądzę, że ta wojna byłaby wygrana. Oczywiście zaakceptujemy mariaż z Polską. Jaką flotę ma Anglia? To też jest ciekawe. Bo jeśli wygramy z Anglią na morzu, to już Anglia nie będzie miała jak dopłynąć. 49 statków, 9 ciężkich, 18 lekkich. 9 ciężkich, 18 lekkich. My gramy Hiszpanią już w tym momencie. To jest <clears throat> 10 ciężkich i 20 lekkich. Czyli mamy przewagę na morzu, jeszcze 18 galer do tego. Sądzę, że powinniśmy ich na morzu pokonać. Oczywiście statki handlowe wysyłamy do patrolowania handlu. Jaki mamy przychód? Plus 14, to myślę, że możemy sobie pozwolić na jeszcze 10 ciężkich statków. Tylko jeszcze nie mam na to pieniędzy. To musimy poczekać, aż zgromadzimy pieniądze na te ciężkie statki. Ale za to potem będziemy... Ta flota, którą stworzymy, będzie wystarczająco silna. Myślę, że no gdzieś tak nawet do połowy gry. Nie będzie w stanie nikt nam za bardzo przeszkodzić. Przydałaby się ekspansja na Półwyspie Apenińskim. Apeniny? Apenińskim, tak, tak. Mam nadzieję, że się nie mylę. Tak, Apenińskim. Tylko nie mamy teraz punktów dyplomatycznych, administracyjnych, żeby skorować nawet te prowincje, które mamy w tej chwili, więc nie chcę brać na siebie dodatkowych kosztów.
Zobaczmy, jak tam w cesarstwie to wygląda. W cesarstwie potęgą staje się Würzburg i Salzburg. Salzburg to akurat ciekawe. Hanza jest potężna. Weźmiemy oczywiście technologię dyplomatyczną, co nam daje bardzo przyjemny bonus Ahead of Time. Jak jesteśmy dyplomatyczni, to nam daje trade bonus, czyli powinny się zwiększyć nasze przychody dość znacznie. W tym momencie z handlu mamy 36 dukatów, to jest dość sporo, szczerze mówiąc. Ile mamy procent? 53% handlu genuańskiego, czyli już mamy większość. Już mamy większość. Trochę nam ta Florencja psuje. Tą Florencję bym chciał z chęcią podbić, ale mają silne sojusze. Przede wszystkim chodzi o Francję oczywiście. Francja zawsze jest silnym sojusznikiem. Niezależnie z jakim państwem by sojuszu nie miała. Mamy Wyspy Kanaryjskie. Co jest ciekawe, szczerze mówiąc. I wybuchły nam bunty. I zaczyna się reformacja z tego, co widzę. Zaczyna się reformacja. Gdzie wybuchła? Wybuchła w Saksonii. Czyli tutaj urodził się, tutaj Luther przybił swoje tezy. Jest rok 1537, czyli trochę później niż normalnie. To jest pierwsze centrum reformacji, ono będzie szerzyć religię na okoliczne tereny. I niedługo podejrzewam, że może wybuchnąć wojna religijna z tego powodu. Możemy podjąć decyzję. Jaka to jest decyzja? Zwiększony siła misjonarzy i zmniejszona tolerancja heretyków. Oczywiście to bierzemy. Dlaczego to bierzemy? Ponieważ chcemy mieć w naszym kraju hiszpańską inkwizycję. Jeden merkantylizm to bardzo dobrze. Hiszpańską inkwizycję, czyli jak najsilniej nawracający misjonarze. Już powstaje kolejne centrum. Nie, to nie jest centrum, to zostaje ta prowincja nawracana przez centrum reformacji. Teraz zobaczmy, jak i w tym momencie nasz potomek zachorował. Niedobrze. Ona ma 3-5-3, czyli jest dość dobra, więc raczej wyślemy po medyka. Niestety zmarła. Tak to zwykle bywa w przypadku tego eventu, że nawet możemy wysyłać medyka, możemy nie wysyłać medyka i tak umrze. Co jest dość przykre. <clears throat> Korować nie mamy jeszcze czego. Następne bunty, następne bunty. Marokańskie. No dość sporo tego będzie. Znaczy dość spora szansa, więc nawet nie ma co próbować tego powstrzymać. Po prostu będziemy musieli wysłać tam nasze wojska. To może już w tym momencie wyślemy. Wyszli z powrotem w te okolice. Po bitwie. Wy możecie iść gdzieś tutaj. <clears throat> Czy Otomani prowadzą z kimś wojnę? Otomani nie prowadzą. Czy Francja z kimś prowadzi wojnę? Francja nie prowadzi. Czy odzyskali coś od Anglii? Nie odzyskali. Właściwie nawet nie pamiętam, o co była ta wojna między Anglikami a Francuzami. Powinienem pamiętać. Portugalia zerwała sojusz z Kongiem, więc podejrzewam, że za chwilę jak wypowiedzą jakąś wojnę tym krajom afrykańskim, znowu oberwą dość mocno w tej wojnie. Może zmienimy sobie powiadomienia, best guess. Wyświetlają nam wszystkie kraje, które nas aktualnie interesują, według gry oczywiście. Musimy wysłać jakieś wojska, żeby obległy z powrotem te prowincje. No i musimy skorować nasze prowincje. To jest dość ważne, żeby te prowincje korować. <clears throat> Gelre transferuje swój handel do Anglii. Czyli podejrzewam, że Gelre za chwilę stanie się ich wasalem. Szczerze mówiąc. Anglia się tak interesowała... Anglia tak bardzo interesująca się kontynentem. To jest coś nowego dla mnie. Bo szczerze mówiąc, w grach, które dotychczas rozgrywałem, takie wchodzenie Anglii w Europę nie jest zbyt częste. Hansa ma wojnę ze Szwecją, Polską, Mołdawią, Litwą i Livonian Orderem. Podejrzewam, że Hanza to przegra. Bo Hanza jest dość potężna, ale nie sądzę, że aż tak. Anektowali Walachię, to były chyba te prowincje. Gdzieś tutaj w tych okolicach. Może nie Bułgaria, ale tak, tu jest Walachia. To są chyba te trzy prowincje. Tak, to są te trzy prowincje. O, czyli Otomani rosną w siłę, to jest zawsze niedobrze. Zawsze dwa państwa, które niedobrze, żeby stawały się potężne, to Otomani i Francja. Po prostu te państwa są zbyt silne. Anglia w tym momencie zaczęła prawdopodobnie anektować Szkocję. Zazwyczaj jak wysyłają im podarunki, to znaczy, że niedługo te kraje zostaną zaanektowane. Hanza zniszczyła kolejną flotę. Hanza dość dobrze sobie radzi. No, znaczy, no to widać, że <laughs> dobrze sobie radzą, całą Danię zdobyli. Między innymi. Bohemia wypowiedziała wojnę Magdeburgowi. Gdzie jest Magdeburg? Otomani wypowiedzieli wojnę Serbii. No sporo się dzieje. Chociaż to są takie wojny nic nieznaczące. Serbia, zobaczmy. To jest jedna prowincja. Magdeburg to jest jedna prowincja. Chociaż są jeszcze w sojuszu z Wessel? Nie, znaczy z Saksonią. Z Saksonią oczywiście. Zobaczmy na mapę religijną, bo to mnie teraz ciekawi. Parma stała się protestancka, co jest interesujące. O, tak prowincja dość oddalona od pozostałych. Tak samo Breisgau, czyli Freiburg. Moglibyśmy teoretycznie <laughs> nawet zostać religią reformowaną, ale do Hiszpanii to zazwyczaj nawet nie dociera. Czy moglibyśmy? Nawet nie wiem, czy byśmy mogli w tym momencie. Możemy się konwertować na protestantyzm. Byśmy stracili 100 prestiżu i stracili wszystkie modyfikatory do nawracania, zdobylibyśmy dukaty i zdobylibyśmy zwiększoną siłę nawracania na wyznawców katolicyzmu. Myśmy się też stali centrum reformacji, ale nie wiem, czy to nam się w jakikolwiek sposób opłaca. <clears throat> Zobaczmy, kto jest. Cesarzem jest wciąż Bohemia, tak. Następnym cesarzem zostanie prawdopodobnie Austria. Na ten moment zostaje Austria następnym cesarzem. Mamy siódmego kardynała. To jest dość spora ilość. Mamy chyba najwięcej kardynałów. Tyle samo co Francja. Austria już nie uznaje Polski za rywala, uznaje Czechy. No szkoda. Szkoda, że te państwa uznają siebie nawzajem za rywali. Saksonia zaakceptowała pokój z Bohemią, a Anglia stała się protestancka. Ciekawy wybór z ich strony, biorąc pod uwagę, że większość kraju jest katolicka. Ale to znaczy, że możemy im wypowiadać niedługo sporo wojen. There are people. Czy to... Nie wiem, co robi ten event. Ten event chyba wpływa na cenę ryb. Chociaż nie jestem pewien, czy mamy gdzieś ryby. Current price. Tak, to wpływa na cenę ryb. Ujemny modyfikator. Ceny ryb spowodowany tym, że protestanci w czasie nie wyznają postu, z tego co dobrze zrozumiałem z eventu, nie uznają postu i dlatego spożycie tych ryb spada. Bo oni mogą normalnie jeść mięso. <clears throat> Kodujemy kolejne prowincje. Dostaliśmy casus belli na Anglię. Bardzo ciekawe. Baden weszło w sojusz z Austrią. Niedługo, niedługo Europa wybuchnie. Może nie tak niedługo, ale Europa będzie wybuchać z powodu wojen religijnych.
Myśmy walczyli z Anglią przeciwko... Z Anglią, ale... Znaczy przeciwko Portugalii, Anglii, ale z Austrią. Jako Austria by nam pomagała. Chyba możemy już stworzyć flotę. 10 ciężkich. Tak, możemy już stworzyć flotę. Wszędzie kosztuje tyle samo. <clears throat> Skorowaliśmy kolejną prowincję. Korowanie oczywiście zmniejsza nam ryzyko buntu w państwie, co jest dość ważne i zwiększa produkcję pewnie, podatki i tym podobne. Czy już byśmy przegrywali tę bitwę? Mam nadzieję, że jej nie przegramy. Nawet jeśli przegramy, to za chwilę wejdą posiłki. Wygraliśmy. Spokojnie. Mamy 66 tysięcy manpowera, czyli dość sporo. Anglia... Portugalia zwiększa siłę nawracania. Nie szczególnie jest im to potrzebne, biorąc pod uwagę, że cały kraj mają katolicki, ale może się im przydać to w przyszłości. Na razie jeszcze Europa jest dość katolicka, tak to nazwę. Jeszcze nie zaczęły się te złote lata reformacji. A niedługo coraz więcej tych krajów będzie się nawracało. 10 Army Tradition, znaczy Navy Tradition, nie jest nam to szczególnie potrzebne. Węgry zerwały sojusz z państwem papieskim. Nie wiem, czym to było spowodowane. Czyżby państwo papieskie brało udział w jakiejś wojnie? Nie bierze udziału. Modena podjęła jakąś decyzję. Nie szczególnie nas to obchodzi. Mamy jedno wolne miejsce doradcy, tylko na razie nas na niego po prostu nie stać. Musimy mieć 98 dukatów, mamy 96. Hanza jest powoli podbijana przez Szwecję. Magdeburg został <laughs> zajęty przez Czechy. Dobrze wam tak. Nie lubię osobiście tego kraju, mam swoje osobiste powody z innych gier, żeby tego kraju nie cierpieć. Zdrajcy. Więc pozostaje mi się cieszyć, że zostali podbici. W Nawarrze się przydałby się fort w Nawarrze. Handel trójkąta, coś w tym stylu. Zdobywamy prestiż i dukaty? Portugalia zdobywa prestiż i dukaty, ale zwiększona cena handlu niewolnikami o 50%. Z tego co zrozumiałem. Dużo rzeczy w tej grze nie rozumiem. Czy są tutaj gdzieś, nie chcę użyć słowa produkowani niewolnicy? Są.
Nawet ciężko nazwać, ciężko powiedzieć coś o tym rodzaju handlu, którego oczywiście nie popieramy. Bo to ani nie jest produkcja niewolników, ani tworzenie, no sami się rodzą. Sami się rodzą, my ich tylko wywozimy. Więc zobaczmy, jaką flotę ma. Austria ma głównie flotę transportową. Czemu ona tutaj płynie? Czy jest w jakiejś wojnie? Nie jest w żadnej wojnie. Więc nie wiem, co oni tutaj robią. W każdym razie ja się chyba z wami na ten moment żegnam. <clears throat> Trochę spokojniejsze będą teraz te odcinki, musimy się skorować, czyli będziemy do tyłu z technologią administracyjną, jak to zwykle w przypadku tej gry bywa, no i w przypadku częstych podbojów. No, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.